Tak szczerze, ale tak szczerze. Potrzebne nam to jest? Przyniósł jakieś paprochy. Wszystko wychodzi, jak jest posprzątane. Strasznymi wieśniarami się stałyśmy. Ja się stałam straszną wieśniarą. Halo, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. To, co się wydarzyło przez noc, to ja nawet nie mam pojęcia. Warstwa śniegu, dosyć grubego. No, ja się tutaj szykuję. Jedziemy samego rana, można powiedzieć. Godzina szósta rano. Szósta rano, jeszcze tak niebiesko, jeszcze tak szarawo. Szykujemy się, szykuję się ja. Jedziemy pozałatwiać kilka e, spraw. Pewnych, ważnych, tajemniczych spraw. Jedziemy nieco dalej, stąd też ta godzina e, wstawania. I jedziemy dużym samochodem. Dużym samochodem dostawczym, e, którym jeździ mój mąż. No taka sceneria, taka sceneria dzisiaj będzie. A tak zimy. No ale powiedzcie mi tak szczerze, ale tak szczerze. Potrzebne nam to jest? Czy nam to jest potrzebne? Ta zima i ten śnieg teraz? Sypię dalej jeszcze. Sypię dalej, jakby się kto pytał. Bielusieńko. Ale myślę, że... Myślę, że jest to dobry kawał na Prima Aprilis. Dzisiaj jest pierwszy... Pierwszy kwiecień. Pierwszy, pierwszy dzień kwietnia. Więc jakby myślę, że lepszego, lepszego kawału to, no to się nie dało zrobić. My już wróciliśmy. Wróciliśmy z naszej wycieczki, z naszego wypadu. Śnieg dalej sypie. Zgłaszam się jako pogodynkę. Śnieg dalej sypie. Śniegu zwały. Mój mąż ledwo co podjechał pod dom, bo się ślizgało. Ślizgały się koła, więc ledwo co podjechał. No i taką mamy wiosnę.
Stefan przyniósł jakieś paprochy. Wszystko wychodzi, jak jest posprzątane. Pokaż tego pyszczora. Pokaż tego pyszczora, brudziora. No słuchajcie, jest pięknie. Jest pięknie, świeci słońce, dużo śniegu. Te nasze drzewa dalej stoją, dalej stoją, bo mieliśmy umówionych, umówioną firmę na wycinkę, no niestety nie przyjadą w takich warunkach, więc drzewa nadal stoją ośnieżone. No muszę wam powiedzieć, że tyle śniegu nie mieliśmy, e, nie mieliśmy nawet w zimie, można by powiedzieć, na raz przynajmniej. Tej zimy było naprawdę słabo ze śniegiem, więc proszę bardzo, takie widoki przez okno, no po prostu jest bajecznie, bajecznie. No tak powinno być, można powiedzieć, w styczniu, w lutym, a nie w kwietniu. Ale, ale cóż zrobić? Cóż zrobić? Można tylko się cieszyć takim widokiem, trochę przesuniętym w czasie, no ale, no ale jest. Wróciliśmy z tej, um, z tej naszej wycieczki, można powiedzieć. Dzisiaj jest kolejny dzień. Ja oczywiście mam już na głowie um, odżyweczkę, odżyweczkę nałożoną, włosy umyte, rurkę mam w ręce, bo będę um, piła koktajlik. Byliśmy na tym wyjeździe i muszę wam powiedzieć, że w górach jest mniej śniegu niż u nas. Zdecydowanie, zdecydowanie mniej. E, właściwie tylko tak popruszone. Tu wasza pogodynka. Śniegu już coraz mniej, trochę już się potopiło, trochę już pospadało. Z drzew tak samo, więc e, liczę, że do końca tygodnia nie będzie po nim ani śladu. Lubię śnieg, ale nie w kwietniu. Także taki psikus, który mam nadzieję, że szybko, szybko zniknie. Halo, halo, przychodzę do Was na taką małą pogadankę. Ostatnio, właściwie to tydzień temu, siedziałyśmy z moją mamą na kawce w pięknym słońcu na balkonie. Mogłyście zobaczyć to na vlogu i tak sobie rozmawiałyśmy o tym, że ostatnie, ostatnio nasze życie to ciągle tylko um, dom, zakupy, u nas sklepy budowlane, u nas tematy związane właśnie ze sklepami budowlanymi, z, z remontami. Tak, dom, sprzątanie, pranie, gotowanie i taką jedyną, można powiedzieć, odskocznią jest wyjście na zakupy. I stwierdziłyśmy, że strasznie, strasznie się zasiedziałyśmy w domu. Strasznymi wieśniarami się stałyśmy. Ja się stałam straszną wieśniarą.
E, Z tego względu, że w ogóle ta kultura, w ogóle te wyjścia, kiedyś były wyjścia, kiedyś były teatr, kiedyś było kino, kiedyś były wyjścia z przyjaciółmi, wyjazdy, wycieczki. To wszystko się zmieniło, od tego wszystkiego się odzwyczaiłam, e, głównie przez pandemię. Głównie przez pandemię, głównie przez to, że były pewne ograniczenia, trzeba było mieć poz- pozwolenia, e, trzeba było mieć maseczkę. Dla mnie wyjazd mm, gdzieś na weekend, czy wyjście do, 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 do restauracji, wtedy kiedy były takie mocne obostrzenia, co drugi stolik i, i, co drugi stolik i tak dalej, to nie było nic przyjemnego, więc stwierdziłam, że nie będę chodziła, nie będę wychodziła, przeczekam to. Z drugiej strony też trochę się bałam. Trochę się bałam tego, no bo jednak przeszliśmy tego koronawirusa i, i nie było zbyt fajnie. Mieliśmy kilka, kilka tygodni wyjętych z życia, więc stwierdziłam, że poczekamy. No i jakby nadszedł ten czas, nadszedł czas, kiedy można powiedzieć, że pandemia się skończyła. Zrobili taką pauzę w, w pandemii. I pasowałoby może gdzieś wyjść, pasowałoby może się gdzieś odchamić. My tutaj mówimy właśnie, e, to słowo odchamić jest słowem klucz, e, bo naprawdę to siedzenie w domu. Ja wiem też, że zima, ja wiem, że pandemia, ja wiem, że zima, ale tak jakby strasznie się źle poczułam z tym, że e, moje życie właśnie tak wygląda. I też nagrywając vlogi, e, oglądając te vlogi, widzę taką właśnie, um, widzę, że tą jedyną atrakcją jest wyjście do sklepu. I, i to nie jest fajne. To wcale jakoś nie ubogaca mojego życia kulturalnego, kulturowego. I, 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 no i takie miałam przemyślenie. Całe szczęście, że jest Netflix, całe szczęście, że jest Netflix, że są filmy, że są książki. I często też pytacie mnie, co czytam, co, co oglądam. No to ja tymi moimi yy, książkami i filmami dzielę się na Instagramie w ten sposób. Tutaj wam wkleję e, takie tabeleczki, które po, po, pobieram sobie z profilu od Tosiakowo. Ona je udostępnia za darmo i ja się właśnie nimi dzielę na Insta Stories, na Instagramie pokazuję wam, co w danym miesiącu przeczytałam, czy obejrzałam. Więc dużo czytam, dużo yy, oglądam filmów, oglądam seriali. Chcę to robić, chcę być na bieżąco, chcę mieć o czym rozmawiać, yy, chcę, żeby, <laughs> żebym jakoś kulturalnie działała. Staram się być na bieżąco, staram się Być na bieżąco z wszystkimi tematami, z wszystkimi nowymi filmami, czy jakimiś książkami, które wychodzą. Oczywiście nie, że od razu lecę je czytam, ale wiem mniej więcej, co nowego wychodzi, ale nadal uważam, że jest tego za mało. Jest tego za mało, jak, jak na to życie, które prowadziłam wcześniej, można powiedzieć przed pandemią, no to jest tego za mało. Czy właśnie to były jakieś wycieczki, czy wyjścia na miasto, zwykły spacer po mieście, dobry obiad, kino, kręgle, bilard. Wychodziliśmy do Fantasy Parku w plazie, która teraz już jest do wyburzenia u nas w Krakowie, u nas w Krakowie, w Krakowie. Więc było tego o wiele więcej, już nie wspomnę o imprezach, nie wspomnę już o, o innych rzeczach. Myślę o operze, myślę o teatrze, o jakimś wyjściu e, wspólnym, czy z mężem, czy żebym po prostu zabrała, żebyśmy się wspólnie zebrali i gdzieś poszli, chociażby na piwo, do zwykłego pubu e, na miasto, tak właśnie, żeby się odchamić. Dajcie mi znać, czy macie tak samo, bo po prostu poczułam, poczułam się takim taką właśnie kobietą zasiedzianą w domu, która nie widzi świata boskiego. Może tak nie do końca, <laughs> może nie, po prostu dawno gdzieś nie byliśmy, dawno nie byliśmy na żadnym takim, na żadnym takim wyjeździe, na żadnej takiej wycieczce i mnie już wewnętrznie, można powiedzieć, nosi. Mam coś takiego, że, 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 że no już mnie nosi, już bym gdzieś chciała pojechać. Przeglądam oferty już wakacyjne, bo druga strona jest też taka, że może dlatego też tak się czuję, bo nie mam na co czekać jakby. Um, wspominałam w jednym filmie, że mieliśmy zarezerwowany weekend we Lwowie na początku lipca. No okazuje się, że niestety nic, no chyba nic z tego weekendu we Lwowie nie będzie. Więc nie mamy tak naprawdę zarezerwowane nic, nie mamy żadnego planu, nie mamy e, żadnych pomysłów i, i mnie to trochę tak frustruje od wewnątrz, bo zawsze było coś, na co czekałam. Czy właśnie wyjazd wakacyjny, czy jakiś weekendzik zaplanowany, czy zawsze było coś, do czego dążyłam, że a dobra, to pojedziemy wtedy, tutaj, szykowałam się, cieszyłam się, a teraz właśnie tego nie ma. Eee, I, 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 i tak właśnie czuję taki wewnętrzny niepokój, czuję, że, że jeżeli ja nic nie wymyślę, to nikt nic nie wymyśli, więc no dajcie mi znać, czy też tak macie, czy to wy jesteście głównymi organizatorkami, czy też tak się zasiedziałyście w domu, w sensie zasiedzieć w domu Ja dodatkowo pracuję w domu, więc to jest dla mnie dodatkowy, jeszcze dodatkowy, mm, dodatkowe obciążenie, bo jeżeli ktoś wychodzi codziennie rano do pracy, widzi się z innymi ludźmi, rozmawia z innymi ludźmi, no to może nie odczuwać tego, że nie robi nic dodatkowo, nie wyjeżdża, nie, nie, nie bierze udziału w życiu kulturalnym e, i ja to odczuwam właśnie, więc to jest taki, można powiedzieć, minus. Taki dosyć poważny minus pracy w domu, siedzenia też w domu, że no mam kontakt tylko z, z najbliższymi, jakby z, z towarzystwo całe się wykruszyło, jak nie po prostu um, licealne koleżeństwo, wszystko to, wszystko to poszło w swoją stronę. No już to jest normalne, normalne, ale trochę mi, trochę mi tego szkoda. Wszyscy się porozchodzili w swoje strony. Um, to raz, dwa, po raz kolejny pandemia, która rozwaliła system, rozwaliła nieraz, nie, niekiedy niejedną znajomość. Ciężko jest mi też zaplanować cokolwiek w najbliższym czasie, bo tak naprawdę nikt z nas nie wie, co się wydarzy. Zastanawiałam się też nad planowaniem jakiegoś wyjazdu, ale nie wiem, co się wydarzy. Nie mam pojęcia, co się wydarzy jutro, za tydzień, a co dopiero za miesiąc, za dwa. Jakie będą ceny paliwa, jakie będą w ogóle ceny, czy coś się wydarzy. Teraz em, planujemy też remonty, planujemy też różne działania też wokół domu. No i wierzcie mi, no ceny są wybujałe po prostu w kosmos, więc to jest kolejna sprawa, że wszystko się zmienia, ceny się zmieniają, e, ceny materiałów, ceny usług się zmieniają. Tak samo i w turystyce już nie jest tak pięknie, nie jest tak kolorowo, nie jest tak e, tanio, jak było kiedyś, więc ciężko mi coś zaplanować w tym momencie z myślą o tym, że za kilka miesięcy e, może wszystko odwrócić się do góry nogami. E, Więc moim tak jakby postanowieniem, przychodzę tutaj <laughs> z takim um, postanowieniem, że chcę gdzieś wyjść, chcę się odchamić, chcę coś zaplanować, chcę więcej e, wyjść z domu, e, choćby na głupi spacer, choćby na, na łażenie po lesie, choćby na wyjście dwadzieścia kilometrów dalej, gdzieś e, zobaczyć cokolwiek, e, odkryć najbliższą okolicę. Takie mam postanowienie, można powiedzieć nie noworoczne, ale wiosenne. Moje wiosenne postanowienie jest właśnie takie, żeby się troszeczkę zacząć odchamiać, żeby wyjść z tego domu, żeby się już nie kisić. Czekam jak najbardziej na tą wiosnę, czekam na to, żeby już wyjść na ten, choćby na balkon przed dom, żeby już coś zacząć robić, żeby być na zewnątrz, ale no pogoda nas nie rozpieszcza, ten śnieg też nas nie rozpieszczał, więc Jeszcze troszeczkę będziemy musieli chyba poczekać na tą wiosnę. Mm, też przy okazji, jeżeli tu jestem, to chciałam was zaprosić też na mój kanał główny. E, tam też planuję, już zaczęło się to dziać, już, już zaczęły się wiosenne mierzymy, odświeżenie e, tematyki, odświeżenie kanału, bardzo dużo mierzymy będzie, e, mierzymy z C N A już się pojawiło, mierzymy z Celbes, e, weselne kiecki e, nas czekają, bo wspominałam, że właśnie no, trzeciego maja mamy weselicho, więc zaczęłam się rozglądać. Więc będą mierzymy wiosennych, wiosennych i weselnych kiecek. Bardzo się o to staram, żeby wam je pokazać, więc zapraszam właśnie tam. Zrobiłam też mój pierwszy film A S M R z okazji pierwszego, pierwszego dnia kwietnia, taki prima aprilisowy, taki trochę testowy. E, wielu z wam się on nie spodobał, nie lubicie takiego mlaskania, ja to rozumiem, nie obrażam się, nie bójcie się. Nie obrażam się, bo wiem, że nie każdy lubi takie mlaskanie, nie każdy lubi takie dźwięki. Znam wiele osób, które są mega wkurzone i właśnie takim szuraniem, mlaskaniem. Jest to po prostu irytujące dla niektórych, więc ja to oczywiście rozumiem, nie przejmujcie się. W każdym razie to był taki filmik luźny z okazji Prima Aprilis, z okazji takiego dnia świeżości wiosny, przepowiadania wiosny, która nadejdzie, czegoś nowego. Ja chciałam po prostu spróbować, jak to wyjdzie, więc zobaczcie sobie, jeżeli lubicie, jeżeli, e, no, jeżeli lubicie A S M R, no to sobie zobaczcie ten filmik. Linki tutaj wam pozostawiam w zakładkach, e, więc zapraszam na mój kanał główny, tam się dzieje. Nie zawsze wam tutaj daję znać o tych filmach, ale one tam się pojawiają. Pojawiają się w każdy czwartek i w każdą niedzielę, więc e, bądźcie na bieżąco, bądźcie, e, bądźcie tam również ze mną. No więc to na dzisiaj to wszystko. Taka pogadanka o tym, że jestem wieśniarą. Wieśniarą, która mieszka na wsi, która... To też muszę wam powiedzieć, mieszkanie na wsi jest dodatkowym, dodatkowym takim argumentem za tym, żeby nigdzie nie, się nie ruszać, nie jeździć. Też niestety tak jest. Niestety, niestety niby mam ten rzut beretem do Krakowa, ale ja bym się, jak pomyślę sobie o tym, że no godzina dojazdu, półtorej godziny w porywach, jeszcze jeżeli będą korki, no to wybieram gdzieś tutaj pomniejsze miejscowości. Jak widzicie, wyjeżdżam tutaj Mrówka, e, Mrówka, Obi, gdzieś tutaj Biedronka, Lidl, e, tego typu e, sklepy, byleby tylko nie zapuszczać się za daleko do Krakowa, byleby nie dojeżdżać do samego centrum. Kiedyś to było inaczej, kiedyś Kiedyś, kiedyś się chciało, więc tak, więc takie moje postanowienie. Czekam na wasze komentarze, czy wy też tak macie ostatnio, czy wy też e, czekacie na tą zmianę, na wyjście z domu, na odchamienie się. Odchammy się razem, zróbmy coś w najbliższym czasie. Mm, I dajcie mi znać, e, jeżeli ostatnio się czymś właśnie odchamiłyście. Więc jeszcze raz się z wami żegnam, takie pogadanka, taka szybka pogadanka tutaj mm, do was. Chciałam o tym właśnie e, porozmawiać. E, I żegnam się z wami, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!